Hej, dzisiaj odcinek hashtag jestem przeziębiona. Ale mięta. Ty hashtag jestem przeziębiona jest taki, że nie mogę z gołą dupcią siadać tu, więc na przykład jak mam na przykład ogoloną dupcię, to nie mogę tam tutaj siadać na podłodze.
Drugie weźmiesz do dziadka.
Kalendarz adwentowy z kucykami pany. Nadchodzę! Dzisiaj otworzymy dw-, ym, czwórkę i piątkę. Jest czwóreczka. To jest, no i to jest czwóreczka. Jakiegoś kucyka tutaj znalazłam w tym kalendarzu. I piąteczka. Tutaj jest dwadzieścia jeden niespodzianek. Chyba coś mi się pomyliła i napisałam dwadzieścia jeden zamiast dwadzieścia, ale bo mama teraz nie jest zajęta, to otworzę jej okienko za nią. To jest moje. Hashtag jestem przeziębiona. To hashtag mam wagonik. <laughs> Dobra, a piąteczka? Tutaj skrywa. Piąteczka. O, chciałabym wam powiedzieć, że to jest samodzielnie robiony kalendarz, ale, ale i tak wielu tych okienek już nie pamiętam. I chyba nawet nie otwieraliśmy przez jakiś czas tych okienek. Dobra. Więc mamy cisa i wagonik. Whee! Gdzieś wypadł, a ja nie. Tu turum, tu turum, tum tum turum, tum turum, tum tum, tum turum, tum tum turum. Dzisiejsze okienka są już otworzone, a ja sobie odjeżdżam. Ui!
Odjeżdżam! Ui! Ten wagonik nikt nie jeździ tak daleko, jak ja chcę. Ale to nic. Więc już koniec filmiku. Hashtag jestem przeziębiona. Pa!